Mm, co jest? Wywaliło mnie z sesji?
Chcę porozmawiać.
Heh, porozmawiać. Właśnie użyłeś hamulca awaryjnego. Coś poszło nie tak?
Powiedz mi, co wiesz o Evelyn Parker.
Nic nie wiem. Tu każdy ma swoją kabinę i swoje problemy. Swój mały świat. A ty wlazłeś do mojego. I chcesz go teraz urządzać po swojemu? Nie sądzę.
Musisz mi pomóc. Proszę. Chcę się tylko dowiedzieć, gdzie jest. Nic jej nie grozi z mojej strony.
Słuchaj, to nie jest najstabilniejsza praca na świecie. Jednego dnia tu jesteś, drugiego cię nie ma.
Nic nadzwyczajnego się tutaj ostatnio nie wydarzyło?
Dobra. Słyszałam, że jej klient odwalił jakiś lewy numer. Nic więcej nie wiem. Takie rzeczy zdarzają się tutaj częściej, niż ktokolwiek chciałby przyznać. Ta twoja Evelyn miała wspólne tematy z Tomem. Godzinami chrzanili od rzeczy. Jego pytaj.
Akcja z klientem? Co się stało?
Doszło do jakiejś burdy, ściągnęli ochronę, a potem wyciszyli sprawę. Nikt nie drążył tematu. Tutaj nie należy za dużo wiedzieć i za dużo słyszeć, rozumiesz?
Gdzie doszło do tego wypadku?
W jej kabinie przecież mówiłam, że była z klientem.
Numer kabiny.
Jedenaście.
Muszę się dostać do tej kabiny.
Po co się tam pchasz?
To moja sprawa. Możesz ją otworzyć czy nie?
Mogę, ale nie pokazuj się więcej w mojej. Gadaj z Tomem.
Tom? Kto to jest?
Lalka taka jak ja. A co myślałeś, że gwiazda filmowa?
Gdzie go znajdę?
Strefa V I P, kabina dwa. Chyba.
Dzięki. Jednak potrafisz być pomocna.
Wejdź do kabiny Evelyn. Jedenastka. Ósemka, siódemka.
Gdzie jest jedenastka?
Niezła jest, ale chciałbym ją pooglądać na żywo.
Co ty bredzisz? Jak na żywo? To jest program.
Czyli można jej kazać zrobić wszystko? Tak kompletnie wszystko?
Kazać? To trzeba zaprogramować.
Ale to jest pokurwione miejsce. Sam posłuchaj.
Nie byłoby żadnego pierdolenia, że boli.
Przecież to jest hologram.
To co, już pomarzyć nie można?
I tak nie potrafisz tego zhakować, więc siedź cicho i oglądaj to, co jest.
Co to znaczy, że nie mogę wejść? Jestem tu co tydzień.
Nie ma pan wstępu do strefy V I P.
Mam!
Nie, nie ma pan. Proszę to wyjaśnić z menadżerką.
Sam wyjaśnij, zakutapało. Wiesz, kim ja jestem? Ten kretyn nie rozumie, że mam prawo tam wejść.
Ej, gdzie jest jedenastka?
Z tego, co widzę, członkostwo V I P wygasło.
Co?
Proszę zachować spokój, bo będziemy musieli pana wyprowadzić.
Jest dwunastka. Jedenastka. To jest dziesiątka. A tutaj.
Zajrzyjmy.
Ślady krwi. Niedużo jej. Rana raczej nie była śmiertelna. Widzisz to?
Nic tu nie ma.
No właśnie. A powinno być. Port, do którego podpina się lalka.
Wymontowali go?
Ciekawe czemu.
No. Więc to jednak nie klientowi puściły hamulce. Nieźle je odwaliło.
Co to mogło być? Atak cyberpsychozy?
Niewykluczone. Ale zastanawia mnie ten brakujący port. Może ktoś się włamał zdalnie, jakiś netrunner.
Dziwne.
No dobra, tutaj to by było na tyle.
Na drugie...
Dostań się do Toma.
Wszystko jedno. Dobrze.
Czy Tadełko.
Ciężki dzień.
Przecież na tym to wszystko polega. Że mają nic nie pamiętać.
Ciężkie życie.
O, pewnie, że biorę udział.
Tutaj też.
O, pewnie, że mam taki motocykl. Wiem, gdzie to.
I tu.
Jednak zawsze zaczynam rozmowę w punkcie, w którym przerwaliśmy poprzednim razem.
Takie rzeczy się zapisują.
Niech on lepiej mówi krótko i na temat. Dwa prania mózgu w jeden dzień to za dużo nawet dla mnie.
Cześć. Mm, chyba coś się zepsuło. Nie bardzo wiem co. Mm, chyba nie mam twoich danych. Nie wiem, co robić. Na pewno wszystko...
Spokojnie, nie potrzebujesz danych. Nie jestem klientem. Przyszedłem porozmawiać konkretnie z tobą, nie z lalką. Jesteś Tom, tak?
Mhm.
Chcę się skontaktować z Evelyn Parker.
Ja też próbowałem. Nie odbiera telefonów. Dzwoniłem do niej parę razy.
Nie ma jej tu?
Miała wypadek. Podobno pojechała robić sobie nowy faceplate do kliniki w Osace? Nie, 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 w Oslo.
W Osace czy w Oslo?
To w końcu Osaka czy Oslo? Zdecyduj się.
Oslo, Oslo, na pewno.
Do tego wypadku doszło, kiedy była z klientem. W jej kabinie znalazłem krew.
Wiesz, takie rzeczy czasem się tu zdarzają.
I nikt się tym nie przejmuje?
Dostajemy nowe wszczepy, urlop na rekonwalescencję i czasem nawet rekompensatę. Ale to dziwne, że Evelyn wyjechała tak daleko.
Sama ci powiedziała, że wyjeżdża?
Nie, nie, po prostu nie przyszła do pracy. Nie odbierała telefonu, więc zapytałem Woodmana, co z nią. To on mi powiedział, że wyjechała.
Gdzie znajdę tego Woodmana?
Pewnie siedzi w swoim biurze na zapleczu, ale klienci nie mogą tam wchodzić.
Woodman. Co to za jeden?
Pan Forrest. Wszyscy na niego mówią Woodman. W sumie to nie wiem dlaczego.
Aha. Kim jest ten pan Forrest?
Zajmuje się lalkami, znajduje talenty i rozwiązuje problemy.
Jasne.
Niech ten Woodman w końcu powie coś konkretnego. Lalki naprawdę mają nasrane do łbów.
U mnie też dobrze. Nowy sprzęt kupię. Motocykl, nie motor. Motor to masz w pralce. Możemy.
O kurde. No tak. Użyj zdolności technicznych. A tutaj, co to, czemu tak mryga? Torebka Evelyn.
Zostawiła torebkę.
Mogła mieć kilka różnych.
Cały szajs jest w środku. Musiała wychodzić w pośpiechu.
Perfumy.
Ty, to nie jest strefa dla klientów. Ty. Jak widzisz,
Szukam dziewczyny. Nazywa się Evelyn Parker.
taka tutaj nie pracuje.
Ale pracowała. Co się z nią stało?
Pewnie złapała jakiegoś bogatego jelenia. Wszystkie tego próbują. Niektórym się udaje. Zapomnij o niej i spróbuj z Roxanne z dwójki. Dupa podobna, a resztę odwali chip behawioralny. Nie poczujesz różnicy.
Wyglądasz mi na rozsądnego człowieka. Myślę, że się dogadamy.
A ty mi wyglądasz na niezłego zjeba. No ale zobaczymy. Słucham.
Wiem, że mieliście problem z atakiem Netrunnera. I wiem, co zrobić, żeby się to nie powtarzało.
Tak? I co to takiego jest?
Powiem, ale najpierw ty mi pomożesz. Muszę znaleźć tę dziewczynę, to delikatna sprawa. Inaczej się nie dogadamy.
No już. Dobra. Pogadajmy jak ludzie. Ta laska, której szukasz. Parker? Tu jej nie ma.
To, że jej tutaj nie ma, to już wiem. A gdzie jest?
Słuchaj. Nie wiem, na ile się orientujesz w działaniu domów lalek. Lalki to nie są wyjątkowe istoty, które dają ukojenie i rozkosz. To pracownicy, którzy mają jeden cel – przynosić zysk.
Evelyn przestała przynosić zysk.
Niestety dla niej, tak.
Widziałem, jak załatwiła klienta. To był jakiś atak?
Netrunnerski. Przeprowadzony przez chuj wie kogo. Musiał się na tym znać i wiedzieć, co się robi z dekiem. Rozjebał jej chip. Próbowaliśmy naprawić. Nie udało się.
Często się zdarzają takie przypadki?
A widziałeś kiedyś sprzęt, który nigdy się nie psuje? Chip behawioralny im sra do głowy. Niektóre wariują. Na ich miejsce są dziesiątki chętnych. Rachunek jest prosty.
Do rzeczy. Co się stało z Evelyn?
Dostałem polecenie, żeby ją zutylizować.
Zabiłaś ją.
Nie. Znalazłem Reapera. Twierdził, że potrafi naprawiać takie rzeczy.
Dlaczego zaprowadziłeś ją do Reapera zamiast wypełnić polecenie?
Kurwa. Nie jesteśmy rzeźnikami. Likwidacja lalki to ostateczność. Ja dzwonię do rodziny, jeśli jakaś ma rodzinę. Ale myślisz, że jest dużo tatusiów, którzy wezmą do siebie katatoniczną dziwkę z początkami cyberpsychozy?
Pewnie nie.
Wypuszczanie ich na ulicę nie wchodzi w grę. To by nam popsuło renomę.
No cóż, to lepsze niż kulka w łeb.
<laughs> Lubię cię. Wszystkie lalki tak mówią. Lepsze niż kulka.
Zainwestowałeś własne pieniądze, żeby jej pomóc? W to nigdy nie uwierzę.
<laughs> I słusznie, bo to on mi zapłacił.
Za uszkodzoną lalkę?
Ludzie mają różne fetysze. Uwierz mi, ja to wiem najlepiej. Pracuję tutaj. Ale Fingers, on ma wszystkie fetysze naraz. Na pewno znalazł dla niej jakieś zastosowanie.
Nazwisko i adres tego Reapera.
Nie znam nazwiska.
Nie wkurwiaj mnie.
Ach, funkcjonuje jako Fingers. Ma klinikę w jakimś obstranym zaułku niedaleko Jig Jig Street. Tam szukaj tej swojej Evelyn. No. Teraz mów, jak możemy się zabezpieczyć przed atakami.
Potrzebny wam jest program, który odizoluje warstwę reaktywną implantu od architektury bazowej. A jednocześnie będzie monitorował próby modyfikacji rdzenia i blokował je.
O kurwa. A bardziej po ludzku?
Potrzebujecie najwyższej wersji Smart Eye.
Smart Eye. Dobra. A tu się więcej nie pokazuj. Pojedź windą, bo nie chcę, żebyś się dłużej kręcił po obiekcie.
Doktor Fingers z Jig Jig Street. Brzmi jak marzenie.
Coś jeszcze tutaj do poczytania.
Możesz już odebrać broń. Miłego dnia. Kiedy zapragniesz znowu znaleźć się w chmurach, nie czekaj.
E, dziękuję bardzo.
W Wesołe miejsce. Na swój oślizgły, przygnębiający sposób.
Widzę, że nie zmieniłeś zdania na temat domów lalek.
Zmieniłem. Wcześniej uważałem, że trzeba je omijać z daleka. A teraz, że trzeba je wyjebać w kosmos.
Myślisz, że ją znajdziemy u tego Fingersa?
Jestem martwym gościem w głowie truposza, nie wyrocznią.
No to pojedziemy na dół i na ten moment zakończymy tą przygodę.
Miałeś plan, próbowałeś, ale nic z tego nie wyszło. Nie wyglądasz na kogoś, kto byłby w stanie odnaleźć Hellmana.
Kurwa!
Co jest? Nie, nie, nie.
Ja pierdolę, czego ty ode mnie chcesz?
To wszystko idzie zbyt wolno. Umrzesz, zanim dowiesz się, jak usunąć biochip.
Przecież sam chciałeś mnie zabić.
Już raz ci powiedziałem, że zmieniłem zdanie. Teraz chcę, żebyś żył.
Zapytam jeszcze raz. Czego ode mnie chcesz?
Skoro wylosowałem kartę wyjścia z więzienia, głupio byłoby z niej nie skorzystać. Mam niedokończone od pięćdziesięciu lat porachunki z Arasaką i chcę je wreszcie załatwić. Potrzebuję cię do tego.
Ale dlaczego? Chodzi o dawne ideały? O osobistą urazę?
Nie musisz tego wiedzieć. Będziesz tylko moim kierowcą. Posłuchaj, wiem, kto może ci pomóc i gdzie można uratować ci życie. Ty pozbędziesz się chipu, a ja przy okazji rozwalę Arasakę. Musimy tylko zdobyć Soul Killera i dotrzeć do Mikoshi.
Wiesz, że jesteś tylko irytującym omamem? Powinienem cię ignorować.
A ty jesteś chodzącym trupem i powinienem zaczekać, aż umrzesz i zwolnisz dla mnie miejsce w ciele.
Ty skurwysynu.
Ale jak widzisz, postanowiłem ci pomóc. Musimy tylko znaleźć... Zaczyna się od M, na siedem liter.
Dobra, co to jest Mikoshi?
Zacznijmy od tego, że kiedy jesteś podłączony do sieci, Arasaka może wypalić cię za pomocą sztucznej inteligencji o nazwie Soul Killer. Nadążasz?
Tak. Widziałem twoje wspomnienia. Nieźle cię załatwili.
Dobra, widzę, że mamy do obgadania więcej tematów niż myślałem, ale to później. A póki co, Arasaka wypala cię Soul Killerem. Umierasz, ale zawartość twojego mózgu zostaje skopiowana.
No, pewnie tak stałeś się konstruktem.
Właśnie! A miejsce, które stoi za całym procesem i gdzie przechowują engramy, nazywa się Mikoshi.
Nie rozumiem, co moja sytuacja ma wspólnego z Mikoshi.
Nie jesteś zbyt bystry, prawda? pięćdziesiąt lat temu Mikoshi było jedynym miejscem na świecie, gdzie przeprowadzano operację na umyśle człowieka. Dzisiaj też pewnie jest jedynym. Wszystkie drogi zawsze nas tam zaprowadzą i wtedy ty załatwisz swoją sprawę, a ja swoją.
Dobra. A jak chcesz rozwalić Arasakę? Masz gdzieś w zanadrzu drugą bombę?
Bomba ma na imię Alt Cunningham.
Nic mi to nie mówi.
Na razie. Kiedy ją znajdziemy, wszystko stanie się jasne.
Lewitujące fajeczki.
A póki co nie trać czasu. Trzeba znaleźć drogę do Mikoshi.
No dobra. Tym akcentem zakończymy i następne misje będą nagrane za niebawem. Dzięki, że byliście. Do zobaczenia. Hej.